Cześć, witajcie, witam was w kolejnym materiale z World of Tanks. Dzisiaj T sto dziesięć E cztery, a za jego sterami Raimondo dziesięć z klanu Zakolaków. Mamy mapę Pilzno z losowaniem na tiery dziewiąte. Raimondo pierwsza tutaj uwaga, weź chłopaku zamontuj automatyczną gaśnicę, naprawdę. Ja rozumiem, że można oszczędzać, ale no dzisiaj tych gaśnic automatycznych można nakupić trochę za dziesięć tysięcy, za dziesięć tysięcy kredek na promocji, a tych gaśnic nie zużywa się nie wiadomo jak dużo. Po prostu lepiej to wygląda. Ja wiem, że ktoś powie, dobra, ja se spacją kliknę, będę szybki, niczym błyskawica. No ale no kurde, jak widzę małe gaśnice, to mi się przypomina wot sprzed, nie wiem, dziesięciu, dwunastu lat. Trochę się pozmieniało jednak w tej grze. Jedna arcioszka na stronę. Raimondo jedzie do hangaru. Ja niedawno grałem T sto dziesięć E cztery, bo robiłem ulepszenia polowe, ale grając E cztery nie wykręciłem żadnej bitwy, którą jakoś wyjątkowo chciałbym wam pokazać. A E trójką wbiłem M-kę, więc dlatego mieliście odkurzony materiał z E trójki. E cztery, no E cztery to tak naprawdę pół heavik, pół tedek, tak? No nie jest taka typowa maszyna do kampy. Z drugiej strony do agresywnej gry często zniechęcają nas dwie rzeczy. Pierwsza to ten wielki włas, który mamy na łbie, który jest weak spotem i no ludzie nas po prostu na bliskim dystansie bardzo łatwo dziurawią. Nawet jeżeli próbujemy go zasłaniać czy się ruszać, no to mimo wszystko łatwo jest tam w nas wbić. I druga rzecz, która mnie też mocno irytuje, to depresja działa, bo ona mogłaby być na tej E cztery jednak lepsza. Zwłaszcza że przesiadamy się na E cztery po T trzydzieści, T trzydzieści, która ma bardzo przyjemną depresję, więc E cztery jest takim trochę strzałem w ryj, przynajmniej kiedyś dla mnie była takim strzałem w ryj po graniu T trzydzieści. No ale, ale wiadomo, alfa robi swoje, plus oczywiście penetracja, tak? dwieście dziewięćdziesiąt pięć peny podstawy na A P K u, osiemset siedemdziesiąt metrów na sekundę i jeśli chodzi o C R-kę, która jest tutaj peną goldową, znaczy pestką goldową, to mamy trzysta siedemdziesiąt pięć peny i prędkość prawie tysiąc sto metrów na sekundę, więc bardzo dużo osób korzysta z tej głównie amunicji na E cztery, co mnie nie dziwi, zwłaszcza że no jak gdyby też chcą sobie skontrować trochę inne niedoskonałości tego pojazdu, ale niektórzy E cztery lubią ze względu na, na to, że mają chociaż pewne możliwości wychylenia tej wieży, obrotu niej, obrotu jej, a bezwieżowymi T D kami no nie każdemu się dobrze gra, no bo czasami wychodzą takie akcje krzywe jak temu Gonkiewiczowi przed nami. Yy, Ja wolę trójkę. Ja wolę trójkę zdecydowanie. E cztery nigdy jakoś bardzo nie kochałem. Żeby nie było, też nie, nie ma tak, że jakoś wyjątkowo nie lubię, ale nie jest to pojazd, którym jeżeli mam... Jeżeli chciałbym sobie zagrać jakąś dychą od tak, to na pewno nie jest to E cztery. Jak mam zagrać? Dobra, zagram, jakoś, jakoś oczywiście, jakoś oczywiście to przeżyję. Kwestia tego, jak będzie spisywało się działo. Dlaczego? Dlatego, że działo tutaj też bywa bardzo kapryśne. Miewałem bitwy podczas robienia ulepszeń polowych, że to działo się totalnie mnie nie słuchało. I na przykład potrafiłem mieć przy zdejmowaniu mnożników sesję, w której to robiłem po dwie pestki na bitwę, nie więcej. A miałem sesję, że miałem kilka bitew takich między cztery a pięć tysięcy uszkodzeń bez większych problemów, więc no... Kapryśność robi swoje, jeden do czterech, dwa tysiące dwieście siedemdziesiąt trzy uszkodzenia ma nasz dzisiejszy bohater na chwilę obecną, no ale sytuacja w bitwie nie wygląda zbyt dobrze, tak? Grill ustawiony na coverze na linii jeden, niby nasze czołgi wygrywają na linii zero, przynajmniej próbują coś tam robić, ale pytanie, czy ten, czy ten atak pocisnął do końca, czy nie. Dziwna pozycja S T dwa, szczerze mówiąc. Idealnie tutaj współpracuje z Raimondem. I znowu S T dwa wychyla się. I proszę bardzo, jak ładnie zebrała ta S T dwa, a jednocześnie tutaj my też mieliśmy farta, bo pierwszą pestkę zebraliśmy na gąsienicę, a druga pestka nas nie przebiła, poszedł link, no i teraz jeszcze tak jest, powinno się udać przeładować. Tak, tutaj tu S T dwa się napaliła, żeby oddać pestkę, nie próbowała się już cofać, chociaż wydaje mi się, że i tak byłaby duża szansa, że, że dostałaby od nas bułę, no i została odesłana do garażu. Ładne wydojenie tego radzieckiego heavika. O trzy do pięciu widzimy, że jednak zerówka tego nie wygrywa. Face podjechał pod siedemset cztery, też ciekawa sytuacja. Przyje... Ja tak, tak patrzę w pierwszej chwili, miałem déjà vu, nie? Mówię, co jest? Przecież S T, jak S T dwa wyjeżdżamy? Cofnąłem bitwę niechcący, ale spojrzałem, to był... To jest drugi pojazd. Druga S T dwa. Jedna przyjechała, oddała swoje hapeki i jego plutonowy przyjechał teraz trochę rozdać hapeków, żeby Raimondo sobie podbił uszkodzenia. pięć tysięcy zrobione. cztery do pięciu.
pięć do pięciu. pięć, pięć, pięć do pięciu i wyczekiwanie. No to jest trochę podobna sytuacja jak w bitwie na T S pięć, którą przed chwilą nagrywałem. Wy ją pewnie widzieliście już wcześniej, bo ją pewnie opublikowałem dzień lub jakieś, lub kilka dni wcześniej. Ale też no, widzimy, że Raimondo wyco-, wy tutaj wykazał się dużą cierpliwością, czymś, czego mi brakuje w takich sytuacjach. Z drugiej strony, aj szkoda tego strzału, że to we własnie weszło. Z drugiej strony, no jednak to przeciwnicy, patrząc po minimapie, mają przewagę liczebną, więc to oni powinni cisnąć. S T dwa wyjechała pod grilla. Widzimy, A M X wjechał, zebrał jedną pestkę, zebrał drugą pestkę i czy zbierze trzecią? No, miło byłoby go wykończyć, ale nie, tutaj się nasz bohater nie decyduje na taki agresywny wyjazd, ale woli oddać pewną i bezpieczną pestkę w B Z T. sześć tysięcy siedemset uszkodzeń, tyle pokazuje licznik na chwilę obecną. To zielone jak stanęło, tak stoi. I kolejna pestka w B Z T, druga i ostatnia, kończy udział tego gracza w bitwie, siedem do sześciu. No, próba wbicia się we trójkę z tym garnkiem E trzy, no to wiadomo, że to weak spot nie jest, ale jeżeli mamy większą penetrację, to czasami jesteśmy w stanie się w ten garnek mimo wszystko wbić. Aż tutaj też dużo szczęścia i dla, po pierwsze dlatego, że ta E trójka się od nas odbija. Wydaje mi się, że to przebicie też było troszkę fartowne. siedem do sześciu, osiem tysięcy dwieście uszkodzeń. Teraz zablokowana wieża, a nie mamy zestawu jeszcze przez długi czas, więc trzeba poczekać, aż wieża zostanie naprawiona, a i tak będzie no, działała gorzej, przynajmniej jeszcze przez ponad minutę.
Teraz trzeba nadrabiać mocno kadłubem również, trochę jak w bezwieżowym T D K u. Jest U D S, odbił się od nas. Oczywiście E cztery też potrafi czasami coś odbić. To nie jest tak, że to jest typowy papier. No ale też ten albo pocisk musi nie polecieć we włas, albo ktoś musi gorzej strzelać. Tak wiadomo, dolna płyta, włas to są takie charakterystyczne miejsca, w które tą E cztery można przebić. Chociaż cztery tysiące sto odbitych pokazuje, że też czasem można coś podingać, ale wiadomo, jak z tym odbijaniem bywa, trzeba mieć też troszkę szczęścia. dziesięć do ośmiu. No i teraz pora odegrać się nad tym U D S-em, na tym U D S-ie, ale no pestka poszła niżej. Pes-, pestka poszła niżej, więc strzał poszedł za zero, bo to tylko był w gąsienicę. pięć jeszcze A P ków i sześć H E ków na ko-, do dyspozycji tutaj, e, Rajmonda. Wbicie się z A P K. Myślałem, że dobicie starana, to jednak siedemset pięć gwiznęła tego fraga. Szkoda, sie-, siedemset pięć gwizdna fraga, ale strzał był ładny, znaczy w sensie rolka. Zobaczcie, osiemset sześćdziesiąt cztery uszkodzenia. dwanaście do ośmiu, miasto ogarnięte, a my mamy na koncie dziewięć tysięcy. My, w sensie nasz bohater, tak? Ale jest dziewięć tysięcy i jeszcze jakieś pojazdy są na stanie, e, jeśli chodzi o grę. Fakt faktem, S T R V zbyt dużo H P ków nie ma. Aj, arciarz zupełnie w innym sektorze, więc artyleria będzie poza naszym zasięgiem. S T R V zebrał od naszej arty, został na dwustu hapsach, więc cała nasza nadzieja, jeśli chodzi o zrobienie jeszcze jakichś uszkodzeń w Foszu. Fosz był wyspotowany, widzimy gdzie. Dostaliśmy teraz światło. Pytanie, czy to właśnie od Fosza, który się przestawił, czy ten S T R V jakoś się tak ustawił, że nas świeci. czternaście do dziewięciu. I jest Fosz. W pierwszej chwili myślałem, że Fosz jest na awku, ale się ruszył, ale chyba sobie już odpuścił. Jeszcze arta. No tutaj to nawet haeczek byłby piękniejszy w ten zad. Zgęszony, dobity, piętnaście do dziewięciu, przekroczone dziesięć tysięcy uszkodzeń. Zerknijmy na rezultaty.
A screeny końcowe wyglądają następująco. Za bitewkę ten Raimondo uzyskał odznakę mistrzowską asa pancernego i jak widzimy dzięki stronie WOT Record była to pierwsza M K naszego dzisiejszego bohatera. Udało mu się też zrobić duży koliber. No pierwsza M K za ponad dziesięć tysięcy i to tak, to jest naprawdę soczysta emeczka. Wielkie gratulacje Raimondo, gratuluję przekroczenia magicznej bariery dziesięć tysięcy uszkodzeń, do tego dwieście jedenaście asysty, trzy fragi dało tysiąc trzysta dwanaście punktów bazowego expa. Powiem wam, że jak za taki damage, to tego expa za dużo nie ma. Niecałe trzy tysiące uszkodzeń zrobiła siedemset pięć A, S T R V ponad dwa i pół tysiąca. No trochę pojazdów przekroczyło dwa kafle. W wrogim teamie Grill niecałe cztery tysiące i Fosz ten, którego na końcu Raimondo porobił, yy, zrobił ponad trzy tysiące, A M X niecałe trzy tysiące. Reszta już sporo, sporo słabiej. dziewiętnaście strzałów oddanych, siedemnaście trafionych, czternaście z penetracją. Wszystkie uszkodzenia zrobione na blisko, to tym bardziej nie rozumiem, czemu tego expa jest tak mało. Przejechane ponad dwa kilometry, na czysto zarobione ponad dwadzieścia cztery tysiące kredytów expa, z różnymi mnożnikami wpadło trzynaście tysięcy siedemset siedemdziesiąt sześć. Raimondo, bardzo Ci dziękuję za podesłanie tej powtórki. Gratuluję pięknej emki. A Wy dajcie proszę znać, co sądzicie o E cztery, czy wolicie ją, czy wolicie E trójkę. Sekcja komentarzy należy do Was. Zachęcam też oczywiście do złożenia gratulacji naszemu dzisiejszemu bohaterowi. Życzę Wam miłego dzionka i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Trzymajcie się, cześć!